Siemandero widzę, witajcie z Bartkiem w nowym odcinku z Rainbow Friendsów. Nie pytajcie się, czemu Bartek ma ba- bejkonka. Po prostu ma inny konto.
Nie chce mi się robić skinka. Jak zwykle. Nie chce mi się po prostu robić skinka. Boję się. Bo zapomniałem hasła na tamte.
Widzicie, widzowie? Tak to jest. Ja też zapomniałem hasła. Zawsze się ustawia jakieś hasło na odwal. A później się dziwisz, że zapomniałeś hasła.
Chyba każdy zna tą historyjkę.
Dobra. No. Ale pamiętaj, jak wyjdzie chapter trzeci, to nie pomijamy. Musi być w pełni.
Wiadomo.
Na stówę będzie pink i... Kto jeszcze będzie? No pewnie będzie red.
Jako potwór.
Nie no. Może? Pamiętasz... Pamiętasz ten trik, że trzeba kucać, aby yellow cię nie złapał?
No to posprzątaj.
Ja nie Mi się nie chce tego sprzątać.
To jest jego biurko.
Pamiętaj o tym triku.
Czy tego nie odsuniesz, bo jest poskrę...
Mam już pięć żarówek. O. Jedynym zagrożeniem dla nas, takim śmiertelnym te... teraz, to jest Green, który mi właśnie prawie dał jumpscare'a. I, a, i Blue. Nie no, Blue to tylko jeśli wyjdzie. Co jest takie zbagowane? Idę zanieść dziewięć żarówek. A jeśli widzę, chcecie już więcej...
Ja gdzieś, ja gdzieś byłem koło ciebie i ja musiałam uciekać od Blue, bo mnie prawie złapał. Tą tyrolką, ja ci...
Nie.
Ja za plecy wyszedł.
Dobra. Mam... Doniosłem już więcej.
Gdzie? Ja mam jedną jeszcze. Gdzie, gdzie szukałeś żarówek?
U Purple żadnej nie było. Szukałem u Blue w zamku. O, widzę cię. Dobra, M, ile masz żarówek? Bo ja mam trzy.
Ja mam jedną.
Dobra, mam cztery już. Chodź, idziemy je odnieść.
Ja ci idę je odnieść.
Ja wczoraj prawie przeszedłem całą grę.
Rainbow Friends?
No, z... zadam.
Dobra, pomijaj. No.
Tak, to nudne.
No. Nudne są te dialogi.
Ja złapałem wszystkie lukisy raz, bo to było takie proste. O, Yellow mnie goni. Podwózka mnie goni.
Ale Yellow to akurat jest fajny, bo on po, podwiezie za darmo. Taksówka. Chłopie, ja ostatnio z niego tak korzystałem, jakby to była jakaś chodząca taksówka.
To jest taksówkarz.
Ciągle nim latałem. Linie lotnicze Yellow zapraszają do odlotu. Ale Yellow jest mądry, bo on chłopie... O, Yellow jest! Yellow był purpla! Ja chłopie poszedłem za nim. Greeno. Grinos malutkinos jest tu.
Green jest gdzie?
No, przy pur... A, ej, Yellow mnie złapał. Ej, Yellow się zablokował o Greena na pomoc! Koło Greena się zablokował Yellow. Ja nie mogę. I Pink się na pewno pojawi też. W tab chapterze wszyscy.
Ja mam już sześć, ja mam sześć gaśnic już. Czyli łącznie mamy osiem,
Dobra, ja mam jedną, bo ja widziałem bardzo dużo gaśnic, ale przez to, że Yellow wychodził od Purpla, a Green zablokował wejście do Purpla, Blue mnie goni.
dziewięć.
Chowam się do szafki.
Koszulę swoją, co?
I Yellow i Blue mnie gonili.
Ja mam zielony.
Dobra, Blue, idź stąd. Okej, wychodzę i idę zanieść.
Gdzie ty jesteś?
Ja przy gaśnicy właśnie odkładam jedną.
Jest tam ktoś?
Nie, nie ma. Kiedy ja tam byłem, to nikogo nie było.
Teraz jest blue.
Ale zauważyłeś, jaką zmiana była, kiedy ten chapter wychodził? Ciągle siedzieliśmy tylko w pudełkach i się baliśmy własnego cienia. A teraz to sobie chodzimy.
<laughs> Teraz to chodzimy i jedynie od uciekamy.
No. Ja, zachowujemy się jak, jak, jak Admiros.
No i to jest jedna rundka. Klikam jedną?
Ej, jak będzie cyjan, to też nie chowamy się w pudełka.
Ja chowam się w pudełkach przez Rosjan. Ej, brać podwózkę od Yellowa?
Nie, no bo...
Chyba nie.
Bo wtedy...
Dawno nie grałem.
Ej, a pamiętasz, jak dance robiłeś z cyjanem?
<laughs> No.
Dobra. Mm. Ile masz gaśnic?
Zero, bo właśnie wniosłem.
Ja mam dwie. Muszą być jeszcze gdzieś.
Czyli jeden.
Gdzie nie szukałem?
No, oby, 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 chłopie, ja kiedyś miałem takiego typa, co kampił i umarł w pierwszej nocy. O nie, Blue mnie widzi. Skakuję, ej, wskoczyłem do tego koła, bo pamiętaj, na atrakcjach oni nie łapią. Na tych wszystkich atrakcjach. Na te... Ej, to już tu jest... Ej, to już był Lukis od pierwszej nocy.
Nie, mam, mam wykrzyknik.
To uciekaj. Jeśli zobaczysz Yellowa, to niech Yellow cię złapie.
Jest.
Jak zobaczysz...
Yellow mnie złapał przed blue.
No i dobrze, mówiłem, żeby cię Yellow złapał. O Jezus, no i znowu.
Podwózka mnie złapała. Idealny timing. Jest, udało mi się, zdążyłem. Mam ostatnią gaśnicę.
Dzień dobry. Ale ostatnie dwie?
Ostatnią jedną. A nie, dwóch.
A...
To mam jedną tylko.
Nie.
Szukałaś blue?
Ten Yellow, co ma aima, bo zawsze wylądowuje. A on wylądowuje? A. Pamiętam, że on zawsze wylądowuje. O nie!
O, to ja nie mam wykrzyknika.
No bo na mnie się wziął. Em, widzę ostatnią gaśnicę. Biegnę po nią.
Ja też mam ją podświetloną.
No każdy ją widzi.
Masz ją?
Mam. O chłopie, o nie. Walka o śmierć i życie. Dobra, podwózka! Przed greenem mnie złapała podwózka. Podgłaśniam sobie, aby słyszeć wszystko.
Ale cię tak trochę złapała?
No podwózka mnie złapała. Ona jest głupia! Chłopie, czemu ty mnie nie...
Na spawnie nikogo nie ma.
Dobra, Yellow jest głupi i mądry, bo ona wylądowuje przed pudełkami, ale zawsze, gdy ten, gdy jest już się nad niego gniazdem, to on do niego nie idzie prost, tylko musicie tak wziąć. Dobra, chodź i podniosę to. Chłop, chłopie, mieraz, mieraz o Lukisy.
Pomijaj tą noc z Lukisami.
Lukisy są takie słodkie. Tam masz innego Lukisa. Tam.
No, trzeba znaleźć wszystkie Lukisy.
No, pamiętaj, z, z Lukisami nie można się chować do pudełka. I można mieć tylko jednego.
Pamiętam.
Moim zdaniem Lukisy to jest chyba najtrudniejsza misja w całych Rainbow Friendsach. Ej, ja sobie, ej, ja sobie z, z czerwonym Lukisem jadę w czerwonym gokardzie. Ej, pamiętasz jak my kiedyś mieliśmy...
Dwa Lukisy są na rzece.
Pamiętasz jak my kiedyś mieliśmy tego buga, że Lukis nam spadał za mapę? I musieliśmy czekać. Co jest? Oh no! Nie ukończymy tej misji.
Dlaczego?
Mój Lukis mi wpadł za mapę. Będziemy musieli czekać, aż tego dziadka to rozjedzie.
Nie no, naprawdę?
Nie no, naprawdę. Lukis mi wpadł. Za mapę. Jezus Maria, Green.
Nie złapiesz go?
No nie, no bo chłopie, ja na gokardzie sobie jeżdżę.
Nie może.
Wyjeżdżam. No chyba, że po prostu się przyteleportował, bo go za długo trzymałem. Ja sobie jadę z tym Lukisem i on mi tu nagle sobie wypuszcza się. Siema, Purple. Możesz...
Podwózkę.
Nie wiem, czy będzie jakiś Lukis jeszcze. Nie wiem, czy go znajdziemy. No chyba, że dalej leży w tych gokardach tam. Nie, nie ma go. Nie, no super, z Lukis nam... Okradli nas z Lukisów. To jest...
Podwózkę i mordercę ominąłem. Czyli Blue i Yellowa. Yellow cię złapał?
Dziękuję Yellow za podwózkę. No co ja lubię podwózki Yellowa. Ten dziadek co się patrzy, że ja drugi raz jestem łapany. O, widzę Lukisa. Widzicie Blue? Ile tu odgłosów?
Blue jest na spawnie?
Nie wiem, ale ja mam Lukisa.
Skąd masz z rzeki?
Nie, był przy tym. I chłopie, mamy dwa różowe Lukisy. Omega Blue. A i wiesz, co jeszcze pewnie zobaczymy w trzecim chapterze?
Nie. Jest ktoś na spawnie?
No. Wiesz, co będzie jeszcze w trzecim chapterze? Ja zgubiłem tą czerwoną główkę Reda. Wiesz, co będzie jeszcze w trzecim chapterze? Pewnie cały purple.
Nie.
Cały purple pewnie będzie. Go zgubiłem gdzieś tu, ale dobra, chodźmy. Szukajmy. Ale nie, bo pewnie podświetlą się niedługo te Lukisy. I zobaczysz, że jakiś Lukis pewnie jest za mapą albo pod mapą tak spada. O, linie lotnicze.
Linie lotnicze Yellow.
Ej, my to, my to, my, my to przejdziemy w dwadzieścia minut, jak nie krócej.
No to musimy to przejść dwadzieścia minut, bo trzeba będzie do kościoła iść przecież.
Kościół! Jezus Chrystus! Ale chłopie, jak ten film ma już jedenaście minut, no to Lukisy się podświetlą za piętnaście minut. Misja z Czanem robimy w trzy minuty. O, widzisz? Dobra! Mamy jednak dwa Lukisy. Dobra, jednak te Lukis, jednak Lukis mi nie wpadł za mapę.
Em, idź po...
Coś mnie goni.
To dobrze. Dobrze, że Lukisy...
Mam wykrzyknik, mam wykrzyknik, a nic mnie nie goni.
No bo tak czasami są bugi, pamiętaj, ta gra nie jest buga.
To chyba ten bug, bo on mnie też nie chciał złapać, kiedy ciebie już złapał.
Dobra, M, będziemy mieli jeszcze czerwonego Lukisa. Ej, zakład, że ostatnim Lukisem, którego znajdziesz...
Ten wykrzyknik chyba będzie, póki mnie Yellow nie złapie.
Ale idź po tego Lukisa ostatniego, bo ja po niego już nie pójdę, bo i... Ja się chowam z, z, z fioletowym Lukisem, bo yellow jest. Znaczy green. Ja się tu chowam. Z Lukisem. Idź po... Idź po ostatniego Lukisa, chłopie. Ja już mam, odniosłem.
Wiesz, gdzie jest ten
No dobra, wziąłeś go, bo już się nie podświetla. Ten Lukis był w zamku Blue, jakby co.
Wiem.
A dobra, to nie ciebie Blue gonił, tylko mnie, a ja nawet tego nie zauważyłem.
Był pod stołem. Mów, czy ktoś idzie od strony rzeki.
Od strony rzeki? Dobra.
Na lodzie, czy ktoś jest na spawnie, czy ktoś jest, idzie w stylu.
Nikt nie idzie kompletnie z żadnej strony. Yellow tylko idzie, ale on... Ja właśnie sabotuję Yellowa. Dzięki. Dobra, pomijaj. Dobra.
Cukry.
Cukry. Nie chowaj się.
O, podmuska mnie od razu chce złapać.
Linia, linie lotnicze? Jezu.
To z lotniczej.
Dobra, siema linie lotnicze. Gdzie jest Cyjan? Cyjan, gdzie ty być? Okej, Cyjan jest tam przy kolejce. Wszyscy, wszystkich...
Ale miałem farta. Miałem wykrzyknik i straciłem od razu ten wykrzyknik od Cyjana.
M. Green jest przy cukrze. O chłopie, ale ile tu teraz dźwięków jest? Ej, dobra, cuk- cukry chyba są trudniejsze od tego.
Są cztery potwory w ogóle. Nie, cukry są łatwe czasami.
No, jak, jeśli cyjan się baguje.
Ale nie, to wystarczy zatrzymać się w pudełku na Cyjana. Cyjan cię ominie na luzie.
No. No bez pudełka to to akurat jest już trudniejsze. Ej, ale my tu prawie bez pudełka przychodzimy. Chłopie, ja tu prawie nie korzystałem z tego mojego pudełka. Moi. A my tu nawet żadnych... Ile masz cukru?
Jeden.
Dobra, ja, ja widzę jeden też. Ja...
Ja mam, ja widzę jeden też.
Dobra, ja też mam. Mam dwa.
Wiem, jakiegoś mega spód.
Okej, mam cztery cukry.
Ja wracam na Laserta.
O nie! Chłopie, zapomniałem, że przy cyjanie nie można się ruszać. Prawie mnie złapał.
Ja, mnie, ja ominąłem Syjana, bo ten Syjan ciągle chodzi tam, gdzie ja.
Ej, dobra, jak, jak cyjan sobie... Ej, mam pięć cukru. I Blue mnie goni.
Jednak nie brakuje.
Dobra, łatwo! Ej, ta misja jest łatwa jednak. Chłopie, ten cyjan nam, nam nic nie zrobi.
Właśnie, ty masz,
Na luzie my przechodzimy te Rainbow Friendsy.
masz nosić pięć rzeczy naraz przecież tutaj. Weź na nich dziewięć cukrów naraz.
Chłop, dziesięć rzeczy można robić. Znaczy nosić.
Dziewięć cukrów naraz tutaj w tej misji możesz zrobić.
No, to można na jeden raz zrobić. Dobra, korzystam z przejażdżki. Ej, moim... U Purpla pewnie jest. U Purpla albo u Blue. Bo tak jak patrzę, to nie ma już nigdzie. Na, na powierzchni. Więc jest u Purpla albo u Blue. Okej. Okay. Cyjana nie ma ani u Purpla, ani u Blue. Sprawdź, u Purpla jest coś?
Nie wiem.
To sprawdź. I też czy coś jest u Blue, bo Cyjan jest koło mnie. O nie, on o, idzie do Blue. Dobra, jest u Blue. Idź tam. Tylko nie, teraz nie idź, bo tam Cyjan jest. Albo idź w pudełku. Dobra, Cyjan ominął Blue. Cyjan ominął Blue. Mamy dobrą informację.
Purple mnie nie złapał. Jeszcze lepsza informacja.
Dobra, bierzesz ten cukier, mordeczko, i lecimy.
Ale ja jestem, ja jestem w Racer, Laser Trap.
Dobra, to idź szybko do, do zamku Blue. Chłopie, ten film trwa dopiero osiemnaście minut, a my tu już prawie całe Rainbow Friends ogarnęliśmy.
Koniec tego, posprzątaj sobie biurko. No co sekundę skoczy.
Idę po cukier. Idę po cukier.
No to idzie, będę pilnował Laser Trapa.
Teraz jedynym moim zagrożeniem jest cyan, znaczy green.
Idę po cukier.
Bierz ten cukier czy nie?
No idę po niego, ale chłopie. W pudełku niełatwo jest iść. Zapomniałem, że w pudełku to jest takim wolnym się jest. Dobra, i ty mów mi, czy ktoś jest tam u ciebie.
Na laser tagu mi.
Mów, czy ktoś tam jest. A tam już...
Laser tag jest czysty.
Okej. Okay. Green mnie złapał!
Złapał?
Tak.
No to ja już to skończę sam.
Ja nie mogę. Green mnie złapał w ostatnim etapie. Kamera pierwsza albo pet albo...
Nie pod nie, wyjeżdżam pod na podwórko.
Okej, widzowie, jeśli chcecie zobaczyć, jak przechodzimy to, ale z większą ilością osób z Bartkiem, na przykład jeszcze z Adamem albo kimś innym, to zostawcie dużo łapek w górę, pięć, a my i my to zrobimy. A więc żegnamy, żegnam się z wami, pa pa!